Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Need for Speed Underground 2 i kontynuujemy serię. Jesteśmy teraz po tym URL-em. Ale nim wezmę w nim udział, postanowiłem zrobić coś głupiego. A dokładnie to zamienić TT na GT i tym pojechać tego URL-a. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. No, ciskamy. 5000 nagrody i po nim raczej się odblokuje już reszta wyścigu. Okej. Początek taki sobie, bo jeszcze mnie gość zblokował, a ja zostałem z tyłu. Ale miejmy nadzieję, że dalej coś będzie lepiej. Ten dźwięk silnika do czegoś zobowiązuje. Jakoże tym słodko jeździ. Ale sterowności to faktycznie nie ma za wiele. Ale się utrzymuje, trochę już opanowałem go. Ta moc pod maską jednak coś tam daje. Znaczy ma w sumie mniejsze przyspieszenie tak naprawdę, ale maksymalną ma większą, co mi i tak się w tym momencie nie przyda. Okej, ale konkurencję wypchnąłem, ja jestem sobie pierwszy. Także tego. Byleby to wygrać, a przynajmniej mile się jedzie tym. To jest taki fajny dźwięk potężny. W Flatoucie było też przy ostatnim odcinku z pierwszej części Flatouta też było właśnie już ten, był Ford LTD czy coś takiego. I też miał właśnie silnik tego typu i ten sam dźwięk był, coś ślicznego. Taki ciągnik na wysokich obrotach. <laughs> Nie no, w sumie nie ciągnik. Bo w ciągniku to jest tylko rodzaj tłumienia, a tak to pojemność... No w sumie nie wiem, jaka jest pojemność w ciągniku. Tam nie będę mówił. Ale tutaj silnik to jest potwór. No i na razie jest dość prosto. Znaczy może nie tak prosto, bo to auto faktycznie trochę ciężko panować, jak się jeździło cały czas tamtym. <clears throat> Sterowanie się tymi dwoma autami różni. W ogóle teraz czuję się jak w Szybcy i Wściekli, jakbym jechał. Bo tam też to autko było właśnie. Znaczy nie to było, nie to autko, to jeszcze inne. Ale z tej rodziny, <laughs> że tak to nazwę. Tam chyba był Dodge, czy coś. W każdym razie z tego kolega mówił, że też właśnie w tym Need for Speedzie jest to auto, to także na pewno je spotkamy w tej serii. Bo to są jedne z aut, które mi się najbardziej podobają, tak ze wszystkich, jakie tylko motoryzacja wydała na świat.
No, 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 no. Elegancko, jak się fajnie utrzymało w tym zakręcie. No i przede mną ten najgorszy zakręt, którego jeszcze dobrze nie pokonałem tym autem. Mówię o tym zakręcie, co teraz przed nami się znajduje. O, super, zmieniłem sobie kamerę w odpowiednim momencie. Dobra, teraz ten zakręt wyszedł, tylko że za duży drift był. O, lusterko mam teraz, jak tak jadę, fajnie. A dlaczego jak tak jadę, to nie mam tego lusterka? O! A jak to auto pięknie z przodu wygląda, ten konik na środku. Chyba się nie da jakiegoś ten... włączyć ten środkowego lusterka nagle. Może się da, tylko ja nie znam klawiszy. Nie wiem, no, na pewno już nie będę teraz tego sprawdzał. Właśnie to robię, tak, wiem. <laughs> No sobie zgaszę silnik, będzie pojechane. Dobra, doganiają mnie, więc koniec zabawy. Trzeba to zwyciężyć, a nie przegrać. Pięknie. Jejk, jak to wyje za mną, jakiś taki odkurzacz jeździ. Jakiś skuter czy co? W porównaniu do tego auta dźwięk tamtych to są jakieś skutery. Jak skuter przy chopperze normalnie. No zmieniaj na trójce do 200? Że jak? <laughs> Co? No nie. O 110 więcej niż w moim aucie się da. Biorąc pod uwagę, że ta różnica to jest prawie mój VMAX. Przy 204. No, to ja tak do szkoły jeżdżę. <laughs> O, jak się popisuje jeszcze. No dobra, jedziemy kolejnego. Następny wyścig. Oj, co, jakiś dziwny dźwięk był na początku. <clears throat> Wszystkie auta są takie brzydkie, tylko moje takie ładne. Ja się nie dziwię, że ja na początku zostaję z tyłu, skoro ja trójkę włączam przy 100 coś. Na jedynce do 60. Nie, no po co? Dwójka przy 80. Zobaczymy zaraz, kiedyś trójka wejdzie. <laughs> 130, 130 trójka. <laughs> Nieźle. Dobra, doganiamy już ich powoli.
No, czwóreczka, 200 na liczniczku. No i najgorszy zakręt przede mną. Jejku, co za mędy wypchnęli mnie. A ja na trawniku nie mogę przyczepności złapać. No nic, ale daleko nie uciekli przynajmniej. Tyle miło z ich strony, że nadal chcą się ścigać. Gościu, słyszałem, że mnie zblokowałeś. Teraz mnie łap. Oj, chyba wymiękłeś. Tym małym autkiem. O, jak ten zakręt ściąłem. Pierwszy raz mi się tak udało fajnie. Tu na drifciora taki zakręt, tylko że coś nie wyszło. <laughs> Ciekawe, jak się tym autem drifty tutaj jeździ. W ogóle pierwszy raz na URL-u pilnuję drugiej pozycji. Co to się dzieje? Aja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 j. Chyba będzie trzeba nitrem się podratować, bo mam go trochę. Okej, jest 200. Sterowania to tu nie ma za dobrego. Ale da się to wyczuć, idzie coś z tym zrobić. Trzeba faktycznie po prostu tak podręcznikowo brać już te zakręty. Jakim cudem on się tu zmieścił? Muszę tego się nauczyć. No, gościu. Zaczynam się do ciebie zbliżać i cię rozpracowywać, więc bój się. Wow, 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 niedobrze poszło. Coraz gorzej. O, gdzie on poszedł teraz? Siema. Chyba nie dasz rady mi za bardzo tyłu przekręcić. Za gruba dupa. No i jest ta pierwsza pozycja upragniona. O, chyba już jej nie ma. Albo jest. <laughs> Ej, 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 gościu, zgadaliście się? Bo jak tak, to okej. Okej, dlaczego on wypadł? Nie ogarniam tych samochodów, botów. Robią takie bardzo dziwne, niezrozumiałe rzeczy. Na przykład próbują mnie wyprzedzić. To też jest dziwne i niezrozumiałe. Tak samo jak to, jak wjeżdżają sobie po prostu w barierkę. No i gdzie, czemu tam jedziesz?
Dobra, tu uderzam, ale i tak szybciej jadę od nich. Pomimo tego. No, ziomek, ty tam sobie zostań z tyłu. A ja tu sobie będę... Popatrz, jak więksi jeżdżą. No i elegancko. Oni sobie tam z tyłu siedzą. Grzecznie patrzą. Uczą się ode mnie. A ja sobie jadę po hajs mój. 5000 dolarów. Bardzo fajna suma. Chociaż patrząc na to, jakby tu był model zniszczeń, to ja bym chyba się nie wypłacił. <laughs> Ponownie na tym samym zakręcie ten sam błąd. I taka sama sytuacja, jak on we mnie wjeżdża, ja mu blokuję drogę i w ogóle. Tak śmiechowo. Dobra, trójeczkę dociągnąłem. Na dragu ciekawe by było to auto. A jestem ciekaw, jakby to szło. Oho, wyprzedził mnie. No elegancko, nie wyprzedza się Knitka. Rozumiesz? No. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Dwa razy powtarzać nie będę. No i został sobie pan z tyłu. Tylko że teraz inni się zbliżyli do mnie i oni tego samego chcą, co i on. A wszystkich tak uczyć nie będę, bo pójdę do kryminału w końcu. Albo się auto faktycznie <laughs> zacznie psuć w końcu. Na szczęście nie ma takiej możliwości. Ale jakoś trzeba się zmotywować do lepszej jazdy. Okej, no to jedziemy już na metę. Wow, yeah. 5 minut 58 sekund. 8 punktów. Yeah, full reputacja. Świetnie. Nowe pojazdy w salonie samochodowym. Nieźle ci poszło, wpadnij w wolnej chwili do salonu samochodowego. Słyszałem, że właśnie dostarczyli nam nowe samochody i nowe wyścigi są! Ludzie!
Nice job.
Coś pięknego. Uhu! Salon samochodowy. Gdzie ja tu mam jakiś najbliższy? Może najpierw pojedziemy sobie...
The win completes your obligation to the sponsor.
Chwila, ten jasny, jak to był drift. Drift to był taki pomarańczowy. Nie mam driftu w tym mieście żadnego. Ale bieda. To nic, może by tak pojechać do tamtego miasta, tam też jest salon samochodowy.
You're back to being a free agent.
Tylko która to droga?
Maintain your performance so we can reel in another big fish.
Okej, mogę tak pojechać, dobra. Trzeba ogarnąć trasę na weekend i jedziemy <laughs> na wycieczkę.
Hey, you might want to check out the scenery in Coal Harbor.
No teraz telefony dzwonię.
I heard the road just got cleared up.
Telefony, z tego co wiem, informują mnie o tym, gdzie są jakieś ukryte wyścigi. Ale to trzeba mniej więcej znać jakieś tam nazwy w mieście, a których ja nie znam, więc podziękujemy. Strasznie jestem ciekaw, jak się drifty jedzie tym autem. Na pewno pięknie to brzmi. Na wyścigach typu drift to auto całkiem inaczej działa, więc po prostu nie mam pojęcia jak na teraz, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Ale najpierw pojedziemy do salonu samochodowego, zobaczyć, co mnie tam ciekawego czeka. Może mojego jakiegoś tego, moją Hondę wyrzucimy z garażu. O, to jakiś ukryty wyścig. Przydałoby się go pojechać. Wejdź do... Dlaczego mi się nitro świeci?
Hey, have a good look around and let the view sink in.
O, lecimy na koniec.
I got a new ride right here.
To już miałem, to mam. Lancer Evolution. O, to fajnie wygląda. Mazda RX-7. To to doszło. Dlaczego to nie doszło na końcu, tylko Mazda była ostatnia i to doszło teraz. O, przyspieszenie ma to większe. I prowadzenie, ale prędkość maksymalna. Nie, ja zostaję przy moim. O, dlaczego to się tak pali tam? Dobra, przestało. I jedziemy na tego drifta ogarnąć. Zachodnie Coal Harbor. Gdzie jest zachód? Tam jest północ, wschód, zachód. Ja tam chciałem właśnie jechać, ale czego mi tam coś wyskoczyło? Koleś, ekipa z miasta się postarała i wszystkie drogi do zachodniego Coal Harbor są otwarte i gotowe na wyścigi. Chodzą plotki, że kierowcy już się tam zbierają, wpadnij i się przekonaj. Aha, to ja teraz jadę do nowej części miasta, którą miałem zablokowaną. Oh yeah. To od razu sobie tam drifta pojedziemy. Już go widzę. Już go widzę. Jakoś tak... Jeszcze mi się Wow, ale trasa! Przewalona. 2000 tylko. Mały hajs. O, jakaś śmieszna kamerka teraz. Ojejku, nie ogarniam na razie, jak to auto jedzie. Dobra, kamerę naprawiłem, bo coś dziwna była. No tak myślałem, będzie problem z tym autem, ono ma za dużego kopa i ja po prostu się w miejscu obracam.
No, szybko prędkość tracę, ale poza tym jest ok. O, oje, 14 tysięcy. Fuck yeah! Dlaczego? Miałbym pierwszą pozycję. Wiedziałem, że on się za bardzo rozpędził. Dobra, złapię się tego gościa. Gościa się zawsze złapać można. Drifty na parkingach są tyle ciężkie do zrobienia, trudne do zrobienia, że jest niska prędkość i mały mnożnik leci. Ale zaraz to nadrobimy. W ogóle jestem jeszcze zdania, że jestem jeszcze w stanie wygrać tego drifta. Szczególnie jak dobrze w ten łuk wejdę. To już jest koniec. Ten gość, który jest pierwszy, to jest przede mną czy za mną? Chyba nie zdążę, czy zdążę? A, prawie zdążyłem. <laughs> Knitek wygrał, reputacja 0. Dalej. Dalej wybierz sponsora. O, sponsora mogę wybrać.
Hey dude, I just sorted through the last stack of contracts.
Biorę tego z driftami.
I picked the best of the best, so let me know who you want to sign with.
A, jest tylko jeden. Ale ma drifta, dobra. Darmowy pojazd. Kwota wyścigu sponsora. Dobra, biorę go. Kontynuuj zwiedzanie. No to pojedziemy sobie jeszcze jednego drifciora.
I lecimy drugiego drifciora, no właśnie. Witamy w sklepie tuningowym Bayview, filia zachodnie Coal Harbor. Odblokowałeś dostęp do ekstremalnego poziomu ulepszeń redukcji wagi opon oraz hamulców. Wszystkie części odblokowane wcześniej w sklepach tuningowych Megalo Parts są również dostępne. Aha, i jeszcze polepszamy sobie mojego Mustanga. Elegancko.
You know what? Take practicality.
A tak zagląda wszędzie.
Horsepower equals speed, so bolt on everything you can.
Oh yeah, pakiet ekstremalny w silniku.
Right here is the place to do it.
No to troszeczkę mi to zwiększy. Testać mi jeszcze na coś, ile to kosztowało? No nie tak dużo.
Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock and Now, transmission is where you lose most of your power, so any upgrade will help you get more ponies to the blacktop.
To już jest wszystko. O kurczę. Skrzynia biegów. Maksymalna prędkość się zwiększa, ale 5000. Jest trochę hajsu. Zawieszenie.
Tighten your ride and get rid of that stock suspension.
Dobra, nitro.
Nitrous oxide is the glycerin of the race world.
Jest jakieś za 4 koła.
Rack it under your hood to give your ride that extra power when you need. Your contact patch on the blacktop is crucial, so upgrade your rubber as often as possible.
Opony. To się przyda akurat teraz na tym wyścigu.
You know, going fast needs to be balanced with stopping fast.
Hamulce to też się przyda.
Throw a brake kit on stop just as fast as you get going.
O kurde, to mnie już czyści. Zmieniłem firmę, ale nie wiem, co mi to dało, czy to zabrało.
Put your car on a diet.
O kurde, przyspieszenie mi to zwiększa, ale już mnie nie stać.
Less weight means more speed. It's as simple as that.
Znaczy zobaczę, ile mi hajsu.
Yo, turbo gives you that extra blast of gas to rocket your ride to glory.
Oho, 8000 i tam jeszcze z 2. No to jeszcze muszę zdychę zarobić, żeby to auto na maksa stuningować. Jeszcze drugie auto, bo ja teraz dwoma autami w sumie jeżdżę. W sumie tamto będę tylko wybierał do tuningu wizualnego. No w sumie chyba parametrów mu nie muszę zmieniać. Okej, dobra. Gdzie jest ten drifcior? Tu jest. Jedziemy! Mam nadzieję, że ten już nie pójdzie tak brzydko. Oj, świetnie, świetnie, świetnie. I kolejny drifcior. O, ten dźwięk jest śliczny. O, dobra, teraz już wiedziałem. Ten już był spisany na stratę, jak już zacząłem go, już wiedziałem, że to się skończy źle. Troszkę za dużo punktów poszło się walić, ale no, bywa. Ja się w ogóle wśród nich utrzymuję. Ojejku, taki piękny zakręt. Przecież tu tysiaki można ładować na nim. Na szczęście są 3 okrążenia, jeszcze to naprawimy.
A takie nawroty są najlepsze. O ile się nie odwrócę w drugą stronę przy nich. Ojejku. To auto czasami się za bardzo kręci. Dobra, to już było spisane też od początku na straty. W złym miejscu go zacząłem. Ale ten może być ok. No i musiał być ok. Tutaj też będzie nieciekawie, ale wyszło ok. Dobra, fajnie. Wszystko w porządeczku. Idzie po mojej myśli. Fakt, za wolno trochę jest, ale to trudno. Zaraz będzie ten świetny zakręt, którego nie chciałbym tym razem spaprać. Wow, 12 tysięcy. To jest ten zakręt jeszcze? Nie, później będzie ser po tym zakręcie, tak? Się tu chcę przygotować dobrze. Tu jadę prosto i tu będzie takie w dół. Beznadziejnie wyszło. Prędkość straciłem za bardzo. Dobra, nawracaj w tą stronę. Trzeba by troszeczkę czas nadrobić. Już mam taki wynik, że ja to sobie mogę robić co chcę. Dwa razy więcej niż ten z drugiego miejsca. Ale wiadomo, nie można za bardzo przekombinować. Wszystko w granicach rozsądku. Wow, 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 wow. No, elegancko. W ogóle mój komentarz przy drifcie, coś świetnego. O, no, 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 nie, aha, takie same jakieś wyrazy dźwiękonaśladowcze. Jakieś albo nie, to nie jest jaki dźwiękonaśladowczy, co ja gadam, czy to tylko w tekście może być. Żebym teraz w ogóle dobrze ten, ciekawie powiedziałem. Chodziło mi bardziej, że takie jakieś dziwne okrzyki neandertalczyków, jakiś taki mowa emocji bez zrozumiałych słów. No, lepiej od razu. Przynajmniej sam siebie zrozumiałem. <laughs> O, niewiele teraz brakowało, żeby już zepsuć tego drifta za 5000. Ale na szczęście go nie zepsułem. Czy ja muszę za każdym razem psuć ten zakręt? Taki fajny zakręt, a ja go psuję, tak. Dlaczego ten ziomek jedzie do tyłu? Nie wiem, wsteczny mu się włączył zamiast tego. O, muszę zdążyć. Jedzie, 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 jedzie do przodu, nie driftuj. O, chyba nie zdążę. No, nie zdążę. Trochę lipa. Miałem 2 razy więcej punktów, ale reputacji nie będzie. Nie będzie? Lol. Nie wiem, jakie, pewnie te punkty przeważyły już. Co tam się stało? Lusterka, spoilery, silnik z włókna węglowego. Oho, widzę, że coś doszło. Dobra, ale teraz mnie stać jest na nową rzecz z tym warsztaciku, ale widzę po czasie odcinka, że to już przesadziłem. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniacie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, który już będzie po przejechaniu kilku innych tam wyścigów, więc coś tam pominiemy już sobie tym razem. Bo teraz chyba między 2 czy 3 odcinkami nie było żadnych pominięć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie i na razie.